Siema, witam was w następnym odcinku. Dzisiaj widzimy się w Ancient City, ponieważ w poprzednim odcinku powiedziałem wam, że zrobię to w następnym odcinku, czyli zdobędę najrzadszy emblement i zrobię najrzadszą zbroję. W ostatnim odcinku się nie udało i w sumie nic dziwnego, ponieważ przelutowałem jedno, drugie Ancient City i nie było. To, w którym teraz jestem, jest to szóste Ancient City, które lutuję. Tak mniej więcej, nie? Od początku wyprawy, nie? I dopiero teraz natrafiłem na ten emblement. I jak się okazało, jest to dosłownie pierwsza skrzynka, którą otworzyłem, bo wiecie, tutaj sobie się wkopałem, wleciałem tutaj, bo poczekałem, bo się oczywiście Warden zrespił, bo już mam 4 strajki, nie? Odczekałem i postanowiłem, że pójdę tutaj i pierwsza skrzynka, więc naprawdę jest to mega rzadkie, ale już bez zbędnego przedłużania otwieramy i wam pokazuję. Piękny, najrzadszy wzorek na zbroję. No dobra. To ja w sumie, ja już nie chcę tutaj spędzić więcej czasu. Naprawdę powiem wam, że się tak namęczyłem, żeby znaleźć to, ponieważ jest to tylko 1,2% szans, że będzie w skrzynce. Więc trzeba mieć naprawdę dużo szczęścia. Na szczęście już tutaj się wykopuję. Znaczy już sobie zrobiłem taką dziurkę, tylko teraz sobie wylecę. Więc teraz udamy się do bazy i co? I widzimy się w bazie na kraftowaniu najrzadszej zbroi. I jeszcze pokażę wam, czekajcie. Jeszcze zrobimy sobie ostatni ten enchant Soul Speed 3 na buty i wtedy będzie najrzadsza broń. Znaczy zbroja, nie? Więc widzimy się w bazie, nie? Siema, witam was w bazie. I tak jeszcze chciałem powiedzieć, że zanim przystąpimy do upgrade'owania już na full zbroi, to przed tym zdobędę sobie ostatni enchant poza Frostwalkerem, który uważam, że dla mnie jest zbędny. Soul Speed 3, aby mieć już dosłownie wszystkie enchanty. Tutaj jeszcze przypalam złoto. Ogólnie nie wiem, jaką strategią zrobię, czy polecę do bastionu, czy będę się handlował, bo akurat handlowanie sprawdziłem, że jest tam 1% szans, no tam 1,09% szans, że wydropi książkę. Za to w bastionie w skrzynce to tam patrzyłem, że jest 11,2%, więc no. No nie, Niestety w bastionie są brutale, ale myślę, że wezmę wiaderko lawy i polecę. Więc dosłownie to biorę. No i chyba się zobaczymy, jak już będę miał książkę, bo już mam jedną książkę, więc by wystarczyło albo trzy, albo dwa w sumie. Najgorzej to jak będzie jeden. Dobra, to ja co? Lecę do Netheru i co? I widzimy się za chwilę, nie? Dobra, siema, siema. Witam ponownie. Ogólnie... Oj! To jeszcze go zabiję. Ogólnie powiem wam, że serio nienawidzę bastionu, ponieważ... Kurde no... Same problemy były, nie? Nie wiem, czy mi tak słabo idzie ostatnio, ale po prostu były giga problemy. Ale na szczęście książkę znalazłem. Jeszcze sobie tutaj skopiemy bloki złota. Ale no Ancient City i myślę, że bastiony to są najgorsze miejsca, ponieważ jest to zamknięta przestrzeń, nie? Nie możecie jakby uciec. Tutaj jest książka. Ją bierzemy, połączymy ją. Więc no. Trzeba uważać. No dobra, no to co? No to tak na szybko chciałem wam pokazać. Normalnie, dosłownie drugi bastion, nie? I już książka, więc tam na dół nie będę schodził. To jest oczywiście bajorka, tam są super itemy, ale jest większe ryzyko, że zginę tam, niż się zdobędę, nie? A naprawdę, nie wiem, ten brutal mi chyba walnął hita za 3,5 serca, nie? Więc nigdy więcej, nigdy więcej, nie? No i podsumujemy sobie wyprawę, bo jest co podsumowywać. Dobra, to widzimy się w bazie już robiąc najrzadszą zbroję, nie? Siemanko, witam w bazie ponownie. No i co? Mam nadzieję tylko, że będę mógł to połączyć. Kurwa, 12 poziom, uwaga. Boże. Nie mogę. To trudno. Nie wiem czemu. To expensive. Wiecie co? To w sumie wywalone. Tak szczerze. Znaczy nie żałuję, że to poszedłem zdobyć, bo myślałem, że będę mógł. No ale no niestety, no. No to musicie mi to wybaczyć, no nie będzie maksymalnych enchantów. Poza tym, ale reszta jest już full, ale dobra. No i teraz to, na co wszyscy czekamy. Pierw biorę diaksy, bo właśnie dużo mam trochę tych diaksów. I deep slate. Ponieważ tylko chyba taki deep slate? Bodajże. I teraz możemy... Nie, to musi być chyba ten zwykły. Czyli ten cobble deep slate.
Ta. I patrzcie. Smithing ten. Pyk. No i ja pierdzielę. Czajcie to, że ja ogólnie tego nie zduplikowałem, nie? Bo nie wiedziałem. No ale cóż, no człowiek się uczy na błędach, nie? Jeszcze sobie skraftujemy bodajże ten smithing. No ten stół, gdzie się to robi, to już dosłownie chwila. No i podsumujemy, bo tą wyprawę, ponieważ naprawdę dużo rzeczy zdobyłem. Okej. Myślę, że mogę sobie to postawić tutaj. A kowadło tutaj. Myślę, że spoko. Ten. Jeszcze złoto wezmę, ponieważ chcę zrobić wzorek ze złota. No i co? Ściągamy. To sobie nawet elytrę ściągnę. Patrzcie, piękny skin, nie? Tak się prezentuje. <laughs> Bez zbroi. Ale dobra. Ogólnie bani już mam. Więc zostają tylko tak. Silence to. Cyk. To. I to. No i tak się... Ja pierdzielę, jak to wygląda, nie? Boże. I tak się prezentuje zbroja. Najrzadsza w grze. Wreszcie się to udało. Ale jeszcze wam tylko powiem, że łącznie, tak jak w poprzednim odcinku z tego jednego Ancient City zebrałem bodajże 7 koksów, to zaczynałem z dwoma, bo sobie wziąłem na wypadek, gdyby Warden mi się zrespił. Łącznie zebrałem 18, czyli łącznie mam aż 24 złote jabłka. I 5% szans było, że to się zrespi i 7 tych wzorków zdobyłem, nie? Więc naprawdę. I jeszcze 21 name tagów, nie? Więc lucik naprawdę mocny, nie? No ale się udało, no kurde, jestem zadowolony, bo już przynajmniej oddało to, że w pierwszej skrzynce było, a nie w jakiejś tam ostatniej, nie? Więc no. No. No i to w sumie tyle, no. Mam nadzieję, że się odcinek podobał, ponieważ trochę poświęciłem czasu. Ale jestem strasznie zadowolony, ponieważ ja pierdzielę, ej serio, ale ta zbroja, tak jak ten hełm zarąbiście wyglądał, to ta cała zbroja naprawdę świetnie się prezentuje, nie? Jeszcze z mieczykiem, nie? No. No i co, udało się? I co? Widzimy się w następnym odcinku. Siemanko! Siema, siema.